Witam na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk, Astoria Bydgoszcz przegrywa z GKS-em Tychy 69-74. Są z nami przedstawiciele gości, jest z nami trener drużyny pan Tomasz Jagiełka oraz zawodnik Kajetan Kuczawski. Kajetan, gratulacje i prosimy o podsumowanie spotkania.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. A, jasne, jasne. Dziękuję bardzo jeszcze raz i cieszymy się bardzo na pewno z tego zwycięstwa, bo jest to zwycięstwo na ciężkim terenie. Myślę, że w drugiej połowie zrealizowaliśmy swój plan, daliśmy lepszą obronę i tym wygraliśmy mecz. Myślę, że takie mecze nas będą budowały, jest to bardzo ważne zwycięstwo, nie tylko dzisiaj, ale też na dalszą część sezonu. No i mam nadzieję, że w dobrych humorach wrócimy teraz do domu i od jutra zaczniemy ciężką pracę i skupimy się na kolejnym meczu.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, gratulacje. Prosimy o kilka słów.
Dobry wieczór. Przede wszystkim zacznę od gratulacji dla swojego zespołu, bo myślę, że zwycięstwo bardzo cenne na bardzo trudnym terenie, a w tej lidze zwycięstwa na wyjeździe będą szalenie istotne. Dziękuję oczywiście Enei Astorii Bydgoszcz za, myślę, bardzo wyrównany pojedynek, pełen dramaturgii. Co można powiedzieć o meczu? Tak jak Kajo powiedział, na pewno wyszarpaliśmy to defensywą w drugiej połowie, natomiast myślę, że ta dojrzałość i konsekwencja założeń, które sobie ustaliliśmy przed meczem, miała ogromne znaczenie. Mieliśmy jakiś swój pomysł na ten mecz i dopiero w drugiej połowie zaczęliśmy się go konsekwentnie trzymać. A pewno ten mecz też pokazuje, że myślę, że zarówno u nas, jak i w Astorii drzemie dużo, dużo jeszcze większy potencjał, bo oba zespoły popełniały dużo błędów i myślę, że stać oba zespoły jeszcze na więcej. Oba zespoły z szeroką rotacją, także na pewno wiemy, że to jest początek sezonu i tych błędów się nie da ustrzec. Bardzo się cieszymy, ale tak jak mówię, terminarz jest tak napięty, że już trzeba z chłodną głową po tym zwycięstwie podejść do poniedziałkowego treningu. Dziękuję.
Panie trenerze, Dawid Siemieniecki, Emocje TV. Ja bym chciał jeszcze odnieść się do poprzedniego sezonu, bo Astoria rok temu zamknęła pana zespołowi drogę do finału. Kilku graczy, w tym też zresztą pan, zostało oczywiście w tym klubie. Czy gdzieś wewnętrznie była taka chęć mocnego pokazania się dzisiaj w tym spotkaniu ze względu na ten przegrany półfinał sezon temu?
Nie, nie, ja staram się naprawdę nie myśleć o tym zeszłym sezonie. To już jest historia, to nam nic nie da w tym sezonie przede wszystkim. Nie wracam pamięcią już, nie żyję tym przede wszystkim. Jest nowe rozdanie, są nowe zespoły, chęć rewanżu. Myślę, że nie, za długo pracuję w tej lidze, żeby się przejmować tym, co było, znaczy przejmować. Oczywiście, że chcieliśmy wygrać, żeby to źle nie zabrzmiało. Astoria nam zamknęła drogę. Ja myślę, że jak my byśmy wygrali, to my byśmy zamknęli drogę Astorii do finału. To by lepiej zabrzmiało. Zrobiliśmy świetną robotę, ale już dzisiaj o tym naprawdę nie ma co rozpamiętywać. Jest nowe rozdanie, nowy zespół.
Bardzo ciekawy i pracujemy na swoje.
Jakiego GKS-u mogą się ogólnie spodziewać kibice w pierwszej lidze w tym sezonie? Przyszedł Tomek Śnieg, bardzo doświadczony rozgrywający. W tych meczach dwóch, w których zagrał, pokazuje, że jest bardzo pewny, jest w dobrej formie. Czy to też może wpłynąć na resztę zawodników, że mając takiego pewniaka obok siebie też będzie podnosił o poziom wyżej innych graczy?
Ja myślę, że zdecydowanie tak. I to jest czy Tomek, czy Paweł Zmarlak, tacy gracze zawsze otwierają pozostałych zawodników, dają wiele cennych wskazówek na boisku, poza boiskiem. Więc na pewno to jest wartość dodana. Bardzo się cieszę, że mamy szeroką rotację, mamy różnorodnych rozgrywających. Jeszcze dołączył do nas Kajo, który daje energię świetną. Mamy Sebastiana, mamy ballhandlera Michała Lisa, także bardzo się cieszę, że jest ta rotacja szeroka i do tego też zmierzaliśmy, żeby grać bardzo intensywnie. I tu właśnie odpowiadając na pana pytanie, chcemy grać, moje zespoły zawsze charakteryzowały się walecznością i tą intensywnością po obu stronach parkietu i po to ta szeroka rotacja, żebyśmy mogli tą intensywność prezentować i cały czas powtarzam zawodnikom, że każdy w tym zespole jest ważny, pomijając to, ile gdzieś zagrał minut w danym meczu, to za 3 dni jest kolejne spotkanie, w którym może być on tym game changerem. Także ja się z tej rotacji cieszę i to DNA takiej walecznej drużyny zawsze było w Tychach i zawsze to podkreślałem. To jest świetna sprawa mieć tylu zawodników, a jest jeszcze miejsce w składzie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener naszej drużyny, pan Grzegorz Skiba oraz zawodnik Szymon Kiwilsza. Szymon, prosimy o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Chciałem pogratulować na początku drużynie z Tychów. Miała bardzo dużo determinacji, byli dobrze przygotowani do tego meczu. A przy takim meczu, kiedy wynik jest niski, no, każdy punkt jest bardzo istotny, a my w drugiej połowie troszkę za dużo, że tak powiem, głupot, czyli jakieś zbiórki w ataku, na które pozwoliliśmy, straty, czy niekonsekwencja, czy brak komunikacji. Myślę, że to w drugiej połowie zdecydowało, że Tychy odskoczyły na te finalnie 5 punktów. Gratuluję im i szerokiej drogi im życzę. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Trenerze, prosimy o podsumowanie spotkania.
Także gratulacje dla drużyny GKS i dla trenera Jagiełki. Wiedzieliśmy, że będzie to bardzo trudne spotkanie dla nas, szczególnie jeśli chodzi o grę na tablicy i niestety potwierdziły się nasze obawy. Przegraliśmy walkę na tablicy, chociaż muszę oddać, że moi zawodnicy zostawili dużo serca i dużo potu na parkiecie i też im za to bardzo, bardzo dziękuję. Niestety skuteczność nasza Rzutowa jest na razie na bardzo niskim poziomie, bo 41,5% na swojej sali z gry. Przy oddanych 50 tylko 3 rzutach to jest dużo, dużo za mało, żeby wygrać mecz. Tak jak powiedział Szymon, parę głupich błędów, trochę szczęścia, jeśli chodzi o zawodników z Tychów. Bardzo szczęśliwy rzut Pawła Zmarlaka w końcówce za 3 punkty, no ale taka jest koszykówka. Kto więcej razy trafi do kosza, ten wygrywa i tutaj mamy nad czym myśleć, mamy nad czym pracować. Mamy tydzień do następnego meczu, więc bierzemy się zaraz do pracy, do analizy i przygotowujemy się do następnego meczu.
Panie trenerze, Dawid Siemieniecki, Emocje TV. Mam pytanie o problemy, które są w zespole. Jak pan je na ten moment definiuje? Czy to jest właśnie ten aspekt skuteczności w głównej mierze, o którym pan wspomniał, czy też jeszcze kwestia związana ze zgraniem zespołu, no bo jak wiadomo, poza Szymonem, Piotrkiem Winkowskim, no to cała reszta tak naprawdę jest nowa w zespole.
W dużej mierze też może i tu jest przyczyna, aczkolwiek uważam, że powinniśmy takie mecze wygrywać, przepchnąć determinacją, a dzisiaj nam troszeczkę zabrakło, żeby ze 2-3 piłki więcej zebrać na swojej tablicy i zamienić to na punkty. Jeśli chodzi o zgranie, to potrzebujemy trochę czasu jeszcze. Też widać, że Marcin Nowakowski jeszcze jest nie w pełni sił, bo nie przeszedł całego okresu przygotowawczego, więc tutaj na pewno to też ma jakiś wpływ. No i Karol Kamiński też jest nam bardzo potrzebny, a jeszcze po kontuzji nie doszedł do siebie i tutaj też nam brakuje pewnych rzeczy, nad którymi musimy pracować, a przede wszystkim ta skuteczność, bo jakbyśmy dzisiaj byli troszeczkę bardziej skuteczni, to byśmy ten mecz wygrali.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.